Siemaneczko, ziomeczki, tak, jestem Agro Ursus, witam. Dzisiaj będziemy robić y, P R L, miasto, tak, wiem, matę, matę już taką przyniosłem, można powiedzieć, że matę czy coś takiego. Mata, pozdrawiam cię. No i tutaj zaczynamy malować, tutaj robię, zrobiłem taką drogę i zaczynamy. Jeszcze tutaj, tutaj będzie, pokazuj, y, będzie tutaj następne miasto. Więc zaczynamy malowanie, to chwilę potrwa.
Trzy.
Kurde, przecież sam nie będę malował. Chłopaki, chodźcie! Dzień dobry. Y, pomożecie mi, dawać, zapraszać. Maciek, bierz czarny. Tutaj nie z tego dużego, tylko z tego sześcio tego. Pędzle weźcie. Tylko nie za dużo bierzcie i malujemy, chłopaki.
Gdzie zaczynać?
Chwila. Jezu Chryste, kubi. Może... Ym, tak, zróbcie, patrz, tak jak y, Maciek, tylko zróbcie, o. Patrz, nie, tutaj bardziej. Nie, no. Widzicie, odtąd i taką, taka, widzicie, taka linia ma powstać tu i tutaj ma skręcać, czyli musi być to duże. Dawać, dawać. Mało czarnego mam, cholera. Cholercia malutka. Chciał, chciałbym pozdrowić mojego kuzyna y, Adasia, bo on bardzo dużo ogląda u mnie filmów, ja się bardzo cieszę. No to teraz to dla niego, bo dawno nie nagrywałem. To wreszcie trzeba coś zacząć. I się cieszę, że w końcu nagrywam. Nie miałem co nagrywać, czasem mi się nie chciało czy coś. Dzisiaj już się postarałem już, żeby było, już to wszystko zrobione. No to co, pozdrawiam. No i zaczynamy z robotą.
Dobra. E, po krótkiej przerwie takie postępy.
Yy, tak, no właśnie.
Tutaj, no.
No, staranność idzie, tutaj jest dobrze, jest taka stara jakby droga.
Tutaj.
Tutaj jest już prawie, prawie no, nowa droga.
Jest robione. Jeszcze zaraz przerwa będzie, bo trzeba dokończyć.
No, no i będzie klejenie, no kleję na gorąco.
Ale no klejenie to jest chyba jedna z prostszych rzeczy, nie?
I wycinanie. No to zależy.
No, tutaj jest droga świeżo malowana. Wiadomo, świeży asfalt. <laughs> Kurde.
Staranność idzie, widzicie? Nie wyjeżdżaj, co ty Boże, widziałem. Dobra, dzięki chłopaki za pomoc. To siemka, żółwik. Żółwik, no, siema. Więc zostaliśmy sami. Teraz, jak mamy już skończoną, no już poprawki pyci pyci. No, no i co? Zgadnijcie teraz, co robimy. Nie zgadliście. Nie wiem nawet, co powiedzieliście. Dobra. Dobra. Maciek, zapraszam jeszcze na chwilkę. Tak? Umyj te pędzle i zaraz przyjdź. Dziękuję. Z Maćkiem się robi fajne interesy. Nie? Fajne interesy. No dobra, to odstawiamy na razie na bok. Bierzemy teraz kolor biały i zrobimy to takie pasy i takie pasy. Nagrywaj tu. Na, y, takie pasy i takie pasy. Takie dla pieszych i takie pasy dla jazdy. Cięcie. O, dzięki. Papa. Więc mamy trzy pędzle, więc mamy trzy pędzle umyte. Położymy je na bok. Bierzemy taki pędzelek. Chodźcie tutaj bliżej. Gdzie mamy taki pędzel? Tak, wiem, jestem brudny. Wcześniej miałem całe ręce czarne. No i widzicie, zaczynamy.
Dwa pasy. Nice.
Trzy pasy.
Trzy, cztery.
Nawet pięć.
Będziemy do dziesięciu liczyć. No, pięć.
Jeżeli umiemy.
Sześć.
Pięćdziesiąt. To teraz?
Siedem.
O, brawo! Ja bym nie potrafił. O, osiem.
Osiem.
Chyba.
Dziewięć.
Dziewięć. Dziesięć. I teraz dzieci liczymy.
Dziesięć.
Jak mamy dziesięć, to potem jest... Zgadza się. Nie dwanaście. Jedenaście. Brawo. O. Potem jest... Tak jak przed chwilą mówiłem. dwanaście. Potem jest... No, jest. Jest trzynaście. Mam nadzieję, że to nie krzywo zrobiłem.
Dobra. Teraz do pytania Kuby. Gdzie robimy pasy?
No.
Pokazuj.
E, pasy? Gdzie? Wiesz co mi się wydaje?
Pas na dół.
Mi się wydaje, że można tutaj, w tym miejscu.
No to robimy.
Za czwartą linią. No, za czwartą. Wow, umiem liczyć.
Tu jest potrzebna precyzja, ko- nie kontuzja, yy, pracowitość.
Pomoc.
No i takie. Słyszę, że Maciek się hit, chichra. Co on zrobił? Pewnie coś złego jak zwykle. I to jego normalka. To raczej szare, nie białe.
Maciek Z W poszedł.
Jak?
Z W poszedł, zaraz wraca.
O!
S W. Tak.
Szkoda. Się wróci.
<laughs> No to fajnie.
Patrzcie, na milimetr. Że może krzywo. Weź tutaj zapal światło, będzie lepiej widać. Możesz gdzieś, no spoko.
No, krótka przerwa.
No i widzicie, mamy pasy ładnie. Nie wiem. No, wpiszcie w komentarzu Bart, Bartek zrobiłeś ładnie, albo Bartek średnio, czy coś takiego. Możecie napisać chętnie. O. Ogółem, patrzcie, wyszły oczka i nosek. Jeszcze buźka brakuje. No dobra. Maciek poszedł, to, to dobrze. Yy, dobra. Yy. A co? Może... Nie, to ja nie poszedł. Wycinanie! Nagrywam, nie. No i to o to chodzi. Gdzie są nożyczki? Halo? A tu! Z W. Teraz robimy budynki. Jeżeli umiemy. Jak nie, to nie, nie róbcie tego w domu. No to witam was! Możesz nie nagrywać moją twarz, oczywiście pozwala, nie? Dobra, mamy wycięte, to będzie jako budynek. Coś takiego będzie, tutaj se najwyżej przetniemy. No i tutaj będzie blok. Taki, tutaj okna narysujemy, pomalujemy. Tylko najpierw
Ty, ale zawsze można wyciąć po prostu okna.
klej. No też, ale no, dobra, to jest cięcie.
Ry.
No to co? Czekamy!
Ry.
Widzicie? Coś tam umiem. Chyba.
Ry.
Budynek już jest, ale zrobimy część drugą, bo oczywiście montażysta musi zmontować naj- najpierw jedną część. No to dobra, no to siema w kolejnej części.